Hej, dzisiaj chciałabym Was zaprosić na ostatnio przeczytanych numer pięć. Dobra. Zacznijmy od... A, lepiej tak. <laughs> Zacznijmy od... Jezus, ale ja mam głupie tyle włosów, że... Yy, sz... Muszę tak się popatrzeć trochę. Yy, Szkoła dla snobów. Kari Karasiow i Jill Kargman. O fuj. Przepraszam. Nazywam się Lucy Peterson i powiem Wam jedno. Kompletnie nie pasuje do swojej nowej szwa- szwajcarskiej szkoły z internatem. Kawior do każdego posiłku, obowiązkowe fraki na balu, bo smokingi już wyszły z mody. Wycieczki do Genewy, zakupy u najlepszych projektantów, a wśród uczniów prawdziwe koronowane głowy. To nie moja bajka, jestem zwykłą amerykańską nastolatką. Dostałam się tu dzięki stypendium i chcę dać czadu w klasie oraz na korcie, aby dostać się na dobrą uczelnię. Tyle tylko, że w tej chwili wychodzę z siebie, by zrobić wrażenie na chłopaku, który wpadł mi w oko. Tak się składa, że jest księciem. W dodatku wplątałam się w koszmarną aferę z brukowcem, a najpopularniejsze dziewczyny w szkole uczyniły mnie obiektem swoich złośliwości. W co ja się wpakowałam? No, już widać po opisie, że będzie trochę romansowo. No ale trochę intrygi nie zaszkodzi. Lucy dostała się do tej szkoły dzięki swojemu uporowi i dzięki temu, że jest zdolną tenisistką. A jej marzenie było, żeby grać na takim prawdziwym korcie. I dostała się tam. I oczywiście musiała się dostać do klubu tenisowego, chyba tak to można nazwać. No i ten jej wymarzony książę też gra w tenisa. Książka jest naprawdę fajna. Nie wiem, co mogę <laughs> więcej o niej powiedzieć za bardzo. Na pewno bym ją polecała na teraz, na ten okres letni, bo potem jak się zacznie znowu uczenie się i w ogóle, no to nie będzie czasu na to. A to jest taka książka lekka <laughs> do przeczytania. Naprawdę można ją sobie wziąć na plażę i przeczytać w dwa dni. Nie ma sprawy. O, lata mi komar. <laughs> Dobra, następnie Marjorie M. Liu, Pocałunek łowcy. Demoniczna strażniczka ludzkości zakochana w człowieku, który potrafi okiełznać demony. Za dnia tatuaże są jej zbroją, nocą ożywają, odrywają się od jej ciała, by stworzyć jej własną demoniczną armię. Są jedynymi przyjaciółmi ostatniej tropicielki demonów, Maxine Kiss, w walce ze złem. Jedynymi bliskimi istotami w jej życiu, w których nie ma miło- miejsca na miłość. Lecz nadchodzi dzień, gdy wszystko się zmienia za sprawą niezwykłego mężczyzny.
Tak, kolejna książka od Amber, czyli co M Z K szuka zazwyczaj w koszyku z przecenami. Tak, kolejne przeceny sprawiły, że Amber na pewno jest jednym z moich ulubionych wydawnictw. Tak. Znowu Nadnaturalny świat. Trzeba przyznać, że jest on zupełnie inny niż następna pozycja. Naprawdę nie mogłam się oderwać, jeśli o to chodzi. Bardzo dobre opisy, trzeba przyznać. Naprawdę sobie wyobraziłam te wszystkie tatuaże, które się odrywają od jej skóry. Ziraf, As, Mal i Dek. Chyba dobrze powiedziałam wszystko. Jeśli ktoś zna dobrze tą książkę i może mi na pewno odpowiedzieć, że dobrze powiedziałam, no to <laughs> będę wdzięczna. Ta książka opowiada o tak naprawdę o szukaniu swojej y, przeszłości, bo Maxine odkrywa swoją przeszłość, odkrywa, czemu tak naprawdę jest tą strażniczką, co w niej siedzi takiego. No, nie umiem tego opisać za bardzo. To jest taka książka, gdzie mamy tak naprawdę, no taka seria, gdzie mamy tych kilka wątków i nie za bardzo wiem, od którego zacząć, ale naprawdę polecam. Za niedługo jeszcze <laughs> będzie na pewno z ostatnio przeczytanych druga część, więc może powiem Wam trochę więcej. I ostatnia książka. Wiem, dzisiaj tylko trzy, wow. Mela- Melancholia Sukuba, czyli dziennik Bridget Jones z piekła rodem, R- Rachel Mead. Chyba dobrze powiedziałam. Przybierają postać nieziemsko pięknych kobiet, wabią mężczyzn i budzą w nich pożądanie sukuby. Uwodzicielskie i mordercze demony. Sukub to chyba najlepsze zajęcie, jakie można sobie wymarzyć w piekle. Ma się wtedy wszystko: seksapil, umiejętność zmiany postaci, fantastyczne ciuchy oraz to, że każdy facet umarłby za jedno spojrzenie lub dotyk. I faktycznie, często tak to się kończy. Jednak życie Georginy Kincaid, sukuba z Seattle, nie jest tak ekscytujące, jak mogłoby się wydawać. Georgina nie jest przekonana, że uwodzenie śmiertelników i wysysanie z nich energii życiowej to najlepsze zajęcie dla dziewczyny takiej jak ona. Zdecydowanie bardziej wolałaby poszukać swojej bratniej duszy, a może to nieśmiały autor kryminałów? Tylko co zrobić, żeby to tej bratniej duszy od razu nie uśmiercić, kiedy w Georginie weźmie górę natura sukuba? Romantyczne marzenia o prawdziwej miłości będą musiały jednak zaczekać w demonicznym podziemiu, podziemiu Seattle. Ktoś zaczyna zabijać nieśmiertelnych.
Mamy tutaj diabliki, sukuby, anioły, demony, naprawdę cały przedział nieśmiertelnych. Tak. A wśród nich naprawdę, naprawdę fajna postać, czyli autor kryminałów, który się nazywa Seth Mortensen. Trzeba przyznać, że Ma- Maxine Kiss jest trochę podobna, jeśli chodzi o strefę uczuciową. Też chcę być kochana. Dobra. Georgina, czyli nasz sukub, jest jedyny w Seattle. Jest jedyna w Seattle. Chyba tak dobrze <laughs> powiedziałam. I musi wysysać energię życiową z... No powinna to robić z tych dobrych ludzi, żeby ich przyciągnąć na tą złą stronę. Ale nie. Georgina ma swoje zdanie. No, trzeba przyznać, że jest dosyć twardą osobą, jeśli chodzi o to. No i tak. Georgina pracuje w księgarni. Bardzo to lubi i przypadkowo, na początku nie wie, kto to jest, ale spotyka tego autora. No i potem zaczynają się kłopoty, gdyż ktoś z otoczenia, czyli wampir, zostaje uśmiercony. Chyba tak to można powiedzieć. Bo on już jest martwy. No, wampiry są już martwe. Niby. Nie wiem. Nie zagłębię się w to. Wampir zostaje zabity i pierwszy trop to jest oczywiście Georgina, która się z nim wcześniej poprztykała. No, ale Georgina przecież wie, że jest niewinna i zaczyna swoje własne śledztwo. No i tutaj mamy właśnie to śledztwo. Tak naprawdę. I oczywiście kłopoty sercowe Georginy są chyba na, bardziej na pierwszym miejscu niż te kłopoty wszystkie nadnaturalne. I to chyba tyle. Wiem, że to tak trochę chaotycznie wyszło, ale no nie wiedziałam za bardzo, co powiedzieć. Mm. Nie wiem, ostatnio mam taki jakiś taki zastój w książkach. Jakoś tak, nie mogę się skupić na nich. Ale mam nadzieję, że Wam się chociaż trochę podobało. Napiszcie, jakie Wy macie teraz książki do czytania, co teraz czytacie, bo oj, <laughs> bo jestem tego bardzo ciekawa, czy macie coś ciekawego u siebie w biblioteczkach. No to dziękuję Wam serdecznie i na razie. A, i zapraszam Was na mojego Facebooka i yy, do zobaczenia. Pa, pa!